81. rocznicą kulminacyjnego momentu ludobójstwa dokonanego na Polakach przez ukraińskich sąsiadów. Organizatorami dzisiejszych obchodów jest Stowarzyszenie Patriotyczny Mielec. W szczególności chciałbym przywitać rodziny ofiar ludobójstwa. Teraz zostanie odczytana historia ludobójstwa. 11 i 12 lipca 1943 roku UPA dokonała skoordynowanego ataku na polskich mieszkańców 150 miejscowości na Wołyniu. W sumie w latach 1943-1945 na Wołyniu i w Galicji Wschodniej zginęło około 100 tysięcy Polaków, zamordowanych przez oddziały Ukraińskiej Armii Powstańczej i miejscową ludność ukraińską. Wydarzenia te przeszły do historii jako zbrodnia wołyńska. Sprawcy zbrodni wołyńskiej to Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów, frakcja Stefana Bandery. Podporządkowana jej Ukraińska Powstańcza Armia oraz ludność ukraińska uczestnicząca w mordach swoich polskich sąsiadów OUN-UPA nazywała swoje działania antypolską akcją. To określenie ukrywało zamiar, jakim było wymordowanie i wypędzenie Polaków. Pierwszy masowy mord na ludności polskiej na Wołyniu został dokonany 9 lutego 1943 roku przez oddziały Ukraińskiej Armii Powstańczej, które zamordowały 173 Polaków we wsi Parośla w powiecie sarańskim. Zbrodnie na Polakach dokonywane były niejednokrotnie z niebywałym okrucieństwem, palono żywcem, wrzucano do studni, używano siekier i wideł, wymyślne tortury, a także gwałcono kobiety. Określenie zbrodnia wołyńska dotyczy nie tylko masowych mordów dokonanych na terenie Wołynia, czyli byłego województwa wołyńskiego, ale także byłych województw lwowskim, tarnopolskim, stanisławowskim, Galicja Wschodnia i województw lubelskim i poleskim. Jedną z ofiar tejże zbrodni była siostra mojej prababci. Została zamordowana jako 20-letnia kobieta, była w szóstym miesiącu ciąży wraz ze swoim mężem. Byli oni pracownikami nadleśnictwa Zubrzyca w okolicach Majdanu. Mieli to szczęście, że mają swój własny grób. Niestety większość ofiar rzezi wołyńskiej swojego grobu nie ma i leżą gdzieś w polach, w bezimiennych mogiłach. Teraz uczcimy pamięć wszystkich tych, którzy zostali bestialsko zamordowani minutą ciszy. Teraz proszę o złożenie kwiatów oraz zniczy.
Teraz pomódlmy się za ofiary rzezi wołyńskiej. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niech im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niech im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Szanowni Państwo, obecna władza nie robi nic, aby umożliwić ekshumację ofiar ludobójstwa i godny ich pochówek. Ukraińcy pomimo wielkiej pomocy otrzymywanej od Polaków nadal po części negują wydarzenia sprzed 80 lat i ich odpowiedzialność. A prawda jest taka, że mordowali oni z premedytacją, celowo i jawnie. Na terenie Ukrainy dalej stoją pomniki Bandery, Szuchewycza. Dalej są organizowane uroczystości i marsze upamiętniające OUN i UPA, a także odznaczani są mordercy z tychże organizacji. Szanowni Państwo, łączność duchowa z Kresami to obowiązek każdego z nas. Kultywowanie tradycji tożsamości kresowej to również nasz obowiązek, bo naród, który nie szanuje swojej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. W tym miejscu na koniec naszych dzisiejszych uroczystości chciałbym wspomnieć jeszcze o księdzu Tadeuszu Isakowiczu Zalewskim, który zmarł w styczniu tego roku i który, można powiedzieć, był takim opiekunem pamięci tych wydarzeń, tych straszliwych wydarzeń. I jesteśmy tutaj też po to, żeby kontynuować to jego dzieło upamiętnienia. Chciałem jeszcze tutaj powiedzieć kilka słów o tablicy, przy której się właśnie w tym momencie znajdujemy. Została ona tutaj wmurowana staraniami prezesa Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, pana Tadeusza Orłowskiego. I tutaj od kilku lat, kiedyś w mniejszym gronie, od tamtego roku już w większym gronie spotykamy się, aby właśnie uczcić pamięć ofiar ludobójstwa.
Chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować za obecność i obiecać, że w przyszłym roku spotkamy się w tym samym miejscu, w tym samym dniu. Jeszcze raz dziękuję Państwu bardzo za obecność i zapraszam na nasze kolejne akcje.
Ale pamiętam, kiedy ta tablica była z tamtej strony wmurowana, osłaniana. Tato był akurat inspiratorem, powiedzmy, tego, żeby uczcić tych Polaków, którzy tam na tych ziemiach wschodnich zostali pomordowani. My tak mówimy, rzeź wołyńska. To się symbolicznie mówi, ale przecież ci ludzie tam byli mordowani. Proszę wziąć jedną rzecz, pierwszą wojnę światową, po pierwszej wojnie obrona Lwowa. Proszę wziąć czasy międzywojenne. Może nie było to tak nagminnie, ale były mordy. A potem, kiedy wkroczyli Niemcy, witali Niemców, witali bolszewików, bo myśleli, że bolszewicy utworzą Ukrainę, jak to im tłumaczono. A potem wszystko właściwie to się zaczynało skupiać na Polakach. I co jest najbardziej przykre, że w dzisiejszych czasach zaczyna się o tym, no jak gdyby mówić umiarkowanie. No żeby to tak jakoś nie naruszyć, bo to może kogoś boleć. Nie, prawda jest jedna. Prawda jest zawsze na to. Nie ma dwóch prawd. Jest jedna prawda, tak jak matematyka. To samo tutaj, jeżeli chodzi o prawdę. No dzisiaj mówimy o tym, ale w takim gronie proszę popatrzeć, ile nas jest osób z Mielca. A to jest Mielec, ile ludzi pamięta o tym. Ja sam się zetknąłem z tym, kiedy w szkole zacząłem mówić, ucząc w szkole średniej, mówiąc, powiedziałem niektóre rzeczy, zostałem poproszony przez władzę, po co pan takie rzeczy mówi do uczniów? Ja mówię, bo to jest polska szkoła, oni są polskimi uczniami, ja jestem na etacie polskiego nauczyciela. Więc jest jedna rzecz, to się pomija. Jestem wdzięczny Państwu za to, że pod tą tablicą się spotykamy tutaj. Że ktoś o tym pamięta, o tych Polakach. Zresztą mój ojciec jedno pamięta. Uciekajcie, buduryzać. Uciekajcie, będą rżnąć. No i trzeba było w nocy uciekać. To, co miał na sobie, to, co rodzina miała, uciekała. Niemcy, proszę pamiętać, głowami kręcili, jak widzieli, co robią Ukraińcy. Proszę wziąć nasz dziennik dzisiejszy. Tam jest opisane, co robili. Kobieta w ciąży, jak była traktowana. Proszę wziąć, co robili z dziećmi małymi, uderzył głową o ścianę. I proszę wziąć to, co opisują ludzie, jak im ręce odcinano siekierą. Tak, w taki sposób się traktowało ludzi. I dobrze, że ktoś o tym pamięta. Cieszy mnie to, że młodzi ludzie mają to w pamięci. Dziękuję gorąco Państwu za to, że o tym pamiętamy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu, Panu tutaj za zabranie głosu. I tak jak mówię, zapraszam na kolejne akcje naszego stowarzyszenia i zapraszam do takiej wspólnej fotografii na zakończenie dzisiejszej uroczystości.